Monteriada daje odbiorcom możliwość zobaczenia różnego rodzaju rozwiązań technicznych w zakresie montażu stolarki otworowej. Natomiast w tym roku myślę, że takim zaskoczeniem czy uzupełnieniem dotychczasowych edycji jest budowa domu na żywo. Dobry montaż jest dlatego ważny, bo te nasze zaawansowane technicznie produkty bez dobrego montażu, można powiedzieć, nie mają racji bytu. Myślę, że klienci oczekują od producentów przede wszystkim fachowego doradztwa i w zakresie produktu, ale w zakresie też całej otoczki usługi dodatkowej związanej właśnie chociażby z instalacją tego produktu. Na tegorocznej Monteriadzie prezentujemy najnowsze rozwiązanie drzwi tarasowych przesuwnych, które zostało również nagrodzone złotym medalem targów Budma. Jest to zupełnie nowa kategoria właśnie w segmencie drzwi przesuwnych.